Wydawnictwo Insignis Media prezentuje Zoe Sugg, Girl Online. Czyta Joanna Pach-Żbikowska. Fragment pierwszy. Moja sypialnia jest na samej górze. Uwielbiam ją, chociaż jest mniejsza niż inne pokoje. Ma spadzisty sufit z drewnianymi belkami, przez co jest naprawdę urocza i przytulna. I leży tak wysoko, że przez okno dostrzegam na horyzoncie granatową linię morza. Nawet w nocy, kiedy nic nie widać, czuję jego bliskość. Morze mnie uspokaja. Włączam sznur lampek, którymi ozdobiłam lustro przy toaletce i zapalam kilka świeczek o zapachu wanilii. Potem siadam na łóżku i biorę głęboki oddech. Teraz, kiedy jestem już w domu, wreszcie mam odwagę zastanowić się nad tym, co się stało w barku. Już trzeci raz zdarzyło mi się coś takiego i czuję, jak ze strachu ściska mnie w brzuchu. Za pierwszym razem miałam nadzieję, że to już się nie powtórzy. Za drugim liczyłam, że to zwykły pech. Ale teraz znów się tak poczułam. Zaczynam się trząść, więc naciągam na siebie kołdrę. Czekając, aż moje ciało się rozgrzeje, przypominam sobie nagle namiot z koców, który mama robiła mi, kiedy byłam mała. Potrafiłam godzinami leżeć tam ze stosem książek i czytać przy świetle latarki. Lubiłam mieć kryjówkę, w której mogę schować się przed światem. Oczy mi się zamykają i mam ochotę wsunąć się pod kołdrę jeszcze głębiej, ale słyszę trzy głośne stuknięcia w ścianę sypialni. Elliot. Odrzucam kołdrę i pukam dwa razy w odpowiedzi. Elliot i ja mieszkamy obok siebie od zawsze. I to nie tylko drzwi w drzwi, ale ściana w ścianę, co jest naprawdę fajne. Kod z pukaniem wymyśliliśmy wieki temu. Trzy stuknięcia znaczą mogę przyjść? Dwa stuknięcia to odpowiedź. Jasne, przychodź od razu. Wstaję i szybko przebieram się z mundurka w kombinezon w panterkę. Elliot nie znosi kombinezonów. Jego zdaniem człowieka, który je wynalazł, należałoby zwiesić z naszego mola głową w dół na sznurówkach. Elliot ma świetne wyczucie mody. Nie jest jej niewolnikiem, po prostu potrafi zestawić totalnie przypadkowe rzeczy w taki sposób, że efekt jest nieziemski. Uwielbiam robić mu zdjęcia w jego stylizacjach. Słysząc, jak trzaskają drzwi jego pokoju, zerkam szybko w lustro przy toaletce i wzdycham. Właściwie wzdycham za każdym razem, kiedy patrzę w lustro. To taki odruch. Spojrzenie w lustro, westchnienie. Spojrzenie w lustro, westchnienie. Tym razem nie wzdycham z powodu piegów, którymi obsypana jest moja twarz. Nie widać ich w świetle świec. Powodem tego westchnienia są moje włosy. Jak to możliwe, że włosy Oliego potargane morską bryzą wyglądają super słodko, a moje tak jakbym wetknęła palce do gniazdka elektrycznego.
Szybko przeciągam szczotką swoje loki, ale zaczynają się elektryzować jeszcze bardziej. Nie dość, że są rude, chociaż Elliot uparcie nazywa ten kolor truskawkowym blondem, z naciskiem na truskawkowy, a nie na blond, to jeszcze nie można ich ułożyć. Gdyby chociaż były proste i gładkie jak włosy Megan, to dałoby się wytrzymać. Odkładam szczotkę. Elliot nie zwróci na nie uwagi. Widział mnie, kiedy chorowałam na grypę i przez tydzień nie mogłam umyć głowy. Słyszę dzwonek do drzwi, a potem głosy mamy i Elliota. Elliot będzie zachwycony jej suknią ślubną. Uwielbia moją mamę, a moja mama uwielbia Elliota, jak cała nasza rodzina. Można powiedzieć, że go adoptowaliśmy. Rodzice Elliota są prawnikami. Oboje bardzo ciężko pracują i nawet kiedy są w domu, zwykle ślęczą nad jakąś sprawą. Elliot jest przekonany, że został zamieniony przy urodzeniu i oddany niewłaściwym rodzicom. Kompletnie go nie rozumieją. Kiedy powiedział im, że jest gejem, jego tata stwierdził: nie martw się, synu, na pewno ci przejdzie. Poważnie. Jakby można było z tego wyrosnąć. Słyszę kroki Elliota na schodach, a potem drzwi mojego pokoju się otwierają. Lady Penelopo, woła. Jest ubrany w garnitur w stylu vintage, w prążki i jaskrawo-czerwone trampki, czyli jak na niego dość zwyczajnie. Lordzie Elliocie, odpowiadam. Większość ostatniego weekendu spędziliśmy oglądając Downton Abbey na DVD. Elliot wpatruje się we mnie przez swoje okulary w czarnych oprawkach. Okej, co się dzieje? Kręcę głową ze śmiechem. Czasem mogłabym przysiąc, że czyta mi w myślach. O co ci chodzi? Jesteś strasznie blada i masz na sobie ten paskudny kombinezon. Wkładasz go tylko wtedy, kiedy masz doła. Albo pracę domową z fizyki. A, na jedno wychodzi. Odpowiadam i siadam na łóżku. Elliot siada obok mnie ze zmartwioną miną. Znów. Znów miałam atak paniki.